Witam Was serdecznie prosto ze sklepu Magicloop i zapraszam na opowieści o włóczkach. Długo zastanawiałam się, jaki ma być temat wiodący, słuchajcie, transmisji ze sklepu Magicloop. W związku z tym, że jest to sklep z najpiękniejszymi włóczkami, tak, <laughs> to stwierdziłam, że pokażę Wam to, w czym jesteśmy pionierem. Od początku, praktycznie kilka lat temu już stosujemy połączenia różnych włóczek. A to się zaczęło od fantazyjnej włóczki Feza. To jest włóczka turecka, która już, no ona mi się tak za bardzo już nie podoba, <laughs> szczerze powiedziawszy, więc jest na wyprzedaży. Znaczy w sensie cały czas rynek proponuje coś nowego, innego, ciekawego, więc ja jako osoba bardzo kreatywna i lubiąca te fantazyjne nowości i różne tego typu rzeczy, po prostu to biorę, żeby to wypróbować, bo ja bardzo to lubię, tak? Lubię łączyć włóczki, lubię fantazyjne projekty, tak? Jeszcze nie nauczyłam się, słuchajcie, robić transmisji prosto z gimbala. Mam bardzo wysoko umieszczony telefon, żebyście tutaj też przede mną zobaczyły troszkę tych połączeń, które Wam dzisiaj pokażę. No i tak z góry to się trochę, oczywiście autorkę tekstu. Wzór można kupić w języku angielskim, niemieckim albo norweskim i po prostu wrzucić PDF do Google i przetłumaczy Wam na polski. To jest bardzo prosty wzór. A dlaczego ja od takiego prostego wzoru, słuchajcie, zaczynam? Dlaczego robię takie proste swetry? Dlatego, żeby Wam pokazać, że z Magicloop nauczycie się takiego swetra bardzo szybko. Teraz zaczęliśmy cykl Dzierganie z Magicloop jest proste. W każdy wtorek, w każdy piątek w postaci mega krótkiego szkolenia prezentujemy dzierganie od A do Z, nabranie oczek, tak? Teraz była w czwartek metoda kontynentalna i metoda wschodnia, inaczej heretycka. Jak te oczka przerabiać. Ja, słuchajcie, ja przerabiam i tak, i tak, zależy, co mi jest w danej chwili potrzebne, tak? Ale to jest tak, wydaje mi się, że z tymi metodami dziergania na drutach to jest tak jak z prawą lub lewą ręcznością. Po prostu wygodniej jest robić pewną metodą, tak? Ale należy znać różne metody, dlatego że chodzi po prostu o to, żeby równo ustawiać na drutach oczka, tak? To nie jest tak, że jedna metoda jest lepsza od drugiej. Po prostu każda z nas lubi jedną metodę bardziej niż drugą, tak?
Ale te metody, wszystkie metody, to nie istnieje tylko kontynentalna i wschodnia, tak? Wszystkie metody po prostu są do czegoś służą, tak? I można je lubić lub nie, ale znać trzeba, tak? Można jakąś metodę stosować częściej. Tak naprawdę ja robię metodą heretycką głównie, ale kontynentalną również. Na przykład jeżeli robię jerseyem, tak? Jak to moja babcia mówiła, w tej i nazad, no to robię wszystko heretycką, ale jeżeli robię jerseyem na okrągło, no to trzeba już mieć świadomość, że oczka mogą się inaczej na drucie ustawiać, tak? I wtedy trzeba mieszać te metody, tak? No dobra, <clears throat> wracając do clue, czyli będę Wam, słuchajcie, mówić o połączeniach włóczek tak naprawdę. To jest jakby, z tego znane jest Magicloop, z fantazyjnych włóczek, z fantazyjnych połączeń, z szalonych projektów, tak? Oczywiście mamy też włóczki klasyczne, tak jak tutaj mamy na włóczki Tropicalane, tak? To są włóczki klasyczne, które można połączyć ze wszystkim, tak? Nasza marka, włóczki Magicloop, to są włóczki fantazyjne, tak? No, różnego typu, cały czas są nowe, tak? Powiem Wam w sekrecie, że będą też nowe cekiny, 37 kolorów i też cekiny w kształcie łezki. Także obserwujcie nas i patrzcie, co my tam Wam proponujemy. I chciałam Wam właśnie pokazać, że sweter z tego samego wzoru, słuchajcie, tak jak ten, co ja dzisiaj mam, sweter może być po prostu zupełnie inny, tak? Możecie zrobić prosty, tak? To jest naprawdę mega prosty, zrobiony z prostokątów, bez podkroju, zszywany, znaczy rękawy są dorabiane na brzegu. Ja akurat tutaj boki sobie postrzywałam, bo bardziej lubię po prostu zszywane, znaczy uważam, że szew, uważam, tak chyba jest, nie wiem, czy się ze mną zgodzicie, napiszcie w komentarzu, po prostu szew stabilizuje bardziej dzianiny, tak? Jeżeli chcecie być bardziej zadowolone z udziergu, to może zacznijcie od takich prostych swetrów no, zszywanych, tak? Ja mam też dużo kursów, jak zacząć robić na drutach, na przykładzie prostych, bardzo prostych swetrów robionych drutami dwunastkami, to bardzo szybko się robi, tak? Z włóczki właśnie Paris. I teraz mówię, wracając jeszcze, jeden wzór może wyglądać różnie, w zależności od tego, jakie wybierzecie włóczki. To tak samo, słuchajcie, jak cały tydzień tamten pokazywaliśmy Wam czapki z włóczki Rio, tak? Czapki z włóczki Rio na początek. Różne połączenia kolorystyczne. I tak naprawdę ja te czapki robiłam w ubiegłym roku i na 200 czapek, które zrobiłam, każda była inna. W ogóle nie było powtórki. No mam takiego zleceniodawcę, <laughs> a jest to firma mojego męża, która zamawia ode mnie czapki dla swoich klientów. I to one nie mogą się powtórzyć. Tak samo później torebki na przykład robiłam przed świętami, tak? Dobra, bo za dużo dygresji. Więc mamy taką na przykład włóczkę Rio, tak? To jest nasz bestseller, tak samo jak Paris z Tropicalane. Tak to się czyta po włosku, Tropicalane. I teraz czapki z Rio, samej Rio też oczywiście robiłam, tak? To są te wzory czapki, słuchajcie, wzdłuż i wszerz. I Zrobiłam tak w różnych połączeniach, czapkę wzdłuż, znaczy zrobiłam zwykłą najpierw czapkę wzdłuż, czapkę wszerz, no i stwierdziłam, że już mi się nie chce następny raz robić takiej samej czapki, więc ja sobie połączę. I na przykład, zobaczcie tutaj, taki kobaltowy kolor bardzo pasuje do tej włóczki Rio, więc w tych rolkach z ubiegłego tygodnia były takie połączenia. Jak ktoś nie lubi takich jaskrawości, to może trochę te kolory złagodzić, stosując Paris 47. Mamy też taki piękny granat 113, tak? Tutaj jeszcze zobaczcie, te motki, bo czasami otwieracie paczki i mówicie, o Jezu, to nie ta włóczka, to jest ta włóczka, tylko inaczej zwinięta. Tutaj mamy na zewnątrz więcej szmaragdu. To jest włóczka, która, słuchajcie, też idealnie nadaje się do nauki dziergania dla początkujących, tak? W składzie ma akryl 47% i 53% wełna mulesing free, ale o tym poświęcimy oddzielną transmisję, także jest produkowana po prostu w warunkach godziwych dla zwierząt, tak? Bez męczenia tych zwierząt, tak? Ale już jakby ten temat dzisiaj głębiej wchodzić nie będę. I zobaczcie, mamy te Rio Emerald. To jest bardzo tania włóczka, 39 zł kosztuje. Jest identyczna jak włóczka Katia Azteca, to jest z tej samej nawet fabryki, ale jest dużo tańsza, bo nie jest uszlachetniona. Ale tak naprawdę obie włóczki po praniu wyglądają tak samo, tak? Azteca jest w motku bardziej puszysta, no bo wiadomo, to jest duża firma międzynarodowa, która ma różne sprzęty też do uszlachetniania włóczek. No mnie jeszcze na to nie stać, ale może będzie stać. I teraz słuchajcie, jakie jeszcze te Paris bym tutaj zastosowała. Zobaczcie, szmaragd. To jest piękny kolor, mam taki sweterek, najczęściej w nim chodzę. 975 kolor. Drugi kolor, butelkowa zieleń, 690. Też do tego jak najbardziej pasuje. Dodatkowo to jest inna tonacja kolorystyczna, ale zobaczcie, tutaj takie niteczki, butelkowa zieleń też tutaj jest. Albo turkus. Wygląda świetnie, tak? Turkus kolor 339, czyli zobaczcie, ile jest możliwości połączeń tego koloru Paris. Zobaczcie. Każdy z tych motków można połączyć z innym kolorem tej naszej wspaniałej włóczki. Ona również jest bardzo, słuchajcie, wydajna. Ja na przykład ten sweterek, a ja mam duże gabaryty, to jest rozmiar XL. Ja go zrobiłam z białego Paris, z czterech motków na drutach numer 8. Dobra, mamy szmaragd. Weźmiemy sobie teraz, słuchajcie, taki Caramel Blue. No, akurat w tych moteczkach na wierzchu jest bardzo dużo karmelu albo karmelu połączonego z blue. Ale w środku, zobaczcie, jaki piękny Turkus, więc uważam, że turkus z tym będzie pięknie wyglądał. Karmelowy, akurat nie mamy w tej chwili koloru 840 Paris, bo chyba... Beatka?
No.
Mamy 840 Paris?
Mamy 800, przyszedł.
To weź przynieś. To zaraz Wam pokażę jeszcze, tak, z 840 Paris taki właśnie brąz. Można też połączyć, nie, beżowym to nie. Czyli tak z turkusowym, szmaragdowy to nie. I tym takim ja bym połączyła chyba z tym 47, z takim bardziej takim stonowanym Paris. O, a tutaj Beatka przyniosła, zobaczcie, tutaj jest taki kolor 840. Też taka mała chusteczka ta Sirmion. No, dobra. Więc odkładamy na razie Emerald, tak? Emerald i Blue Caramel. Jeszcze do kolorów jaskrawych wrócimy, bo ja tutaj je mam obok. No tutaj akurat może trochę męskich <laughs> bardziej, tak? Rio Beige, taka mokka, mokka to jest, tak? Mokka, też inaczej zwinięte, więc takich kolorów spodziewajcie się w tych motkach. I ja bym to połączyła z kremowym, tak jak tutaj mam na przykład 900 albo 111, może być fajnie zatopione te brązy w tym, albo z Paris na przykład 62, albo z tym, który przed chwilą pokazywałam, 810. Mogą być fajne efekty kolorystyczne. Teraz, no czarny, czarny, Rio Black. On jest nazwany czarny, ale też ma sporo grafitu szarości, tak? To jest ten sam kolor, ale takich kolorów spodziewajcie się w środku. To jest po prostu zależy od zwinięcia, tak? Można połączyć z czarnym Paris, żeby mieć włosek, żeby było bardzo przyjemnie. Czarny to jest numer 112 albo taki 29, tak? Fajne połączenie, prawda? Mamy tutaj też Rio, jaki to jest kolor? Grey po prostu, tak? Szary. Jego można połączyć z ciemną szarością, jeżeli Wam się tak podoba, z białym właśnie tym 110 100 albo 900, albo z tym 544. Bardzo fajny kolor, dużo taki gołębi, delikatny moherek, tak?
To tyle, jeśli chodzi o szarości i czarne. Teraz w ogóle z tych kolorów dwóch Zdzicha będzie robiła wzór. Robótki Zdzichy. No i tutaj, słuchajcie, szkoda, że teraz nie mam tego gimbala, znaczy nie umiem go obsługiwać na transmisjach, żeby mi się to przesunęło tu, a ja muszę włóczki przesunąć tu. <laughs> Trochę techniki, człowiek się gubi. Takie kolorki, zobaczcie. Zaraz Wam pokażę, co z czym połączyć. Naprawdę to daje niesamowite, słuchajcie, możliwości kolorystyczne i fakturowe. Tylko u nas w sklepie. Naprawdę. Nie ma nigdzie takiego wyboru włóczek fantazyjnych z włoskami, nopkami, cekinkami, różnymi, jak to nazwać, frędzelkami, tak? Włóczki. My się nie skupiamy jakby na składzie, chociaż nie mamy takiego, żebyśmy mieli włóczki w 100% sztuczne, tak? Ale bardziej nam zależy na fantazyjności. A włóczki klasyczne, tam z tyłu tropikalne, włóczki naturalne, też mamy w 100% naturalne, tak? Bardzo przystępne cenowo, tańsze od Dropsa, to są te włóczki tropikalne, jak tak sobie porównacie metraż i gramaturę tych włóczek. Dobra. Teraz, słuchajcie, Rio, najnowsze Rio Violet, najnowszy kolor. Prosta chusta, ja to wzięłam specjalnie z warsztatów z Domu Kultury, dzieci robią takie chusty. Obydwa tutoriale są na moim kanale na YouTubie. I tutaj mam ten Rio Lavender, przepraszam, to jest violet. Lawender, słuchajcie, z czym można połączyć? Z tym pięknym lawendowym Paris w kolorze 520. Albo z tym fioletowym ciemnym w kolorze 10. I ten, i ten pasuje. Teraz Rio Violet. U Zdzichy właśnie, z robótki Zdzichy jest bardzo fajny wzór na sweter z tej włóczki. I ten wzór będzie jako gratis do zamówień powyżej 100 zł w lutym. I też można połączyć, słuchajcie, z tym fioletem numer 10 albo z tym takim delikatnym fioletem numer 520. Ale tutaj, jak widzicie, jest sporo też żółtego, tak? Ja łączyłam też z żółtą samantą. Ona nawet za mną chyba jest akurat, ale już nie chcę mieszać samanty, to zrobimy i na inną transmisję. Ale bardzo ładnie też łączyłam z Pari 86 albo z takim limonkowym Pari 292. Zobaczcie. Naprawdę super dzianina powstaje. No i teraz te moje ulubione chyba, ulubione, <laughs> czerwone moteczki Rio Red Orange.
Tak wygląda to w motku. Z czym to połączyć, słuchajcie? A nie mamy bordowego. Beata! Paris 583! <laughs> Mamy bordowy, czy nie ma już? W każdym bądź razie, dobra, zaczniemy od pomarańczu. Słuchajcie, nawet można połączyć z tym, bo to jest taki limonka. W momencie, kiedy są włókna połączone tutaj, to też limonkowy kolor fajnie wygląda. Ale chciałam się skupić jednak na czerwieniach. Dobra, zacznę od tego. Zobaczcie, Paris. Ile tu mamy tych kolorów? Bordowy 583, czerwony 340, koralowy 100, tak? Różowy, fuksjowy 339. <laughs> Różowy, różowy 334. Ups. Różowy 64. Pomarańczowy 92 i pomarańczowy taki trochę bardziej stonowany 40. Zobaczcie. Wszystkie te włóczki pasują do Rio Red Orange. Zobaczcie. Rio Red Orange pomarańcz 40. Pomarańcz 92. Bardzo pasuje. Tutaj akurat jest zwinięte, także więcej bordo widać. Czyli bordowy 583 bardzo pasuje. Czerwony 340 również pasuje. Koralowy, on jest taki stłumiony, bardzo fajny. Ten ostatni sweter Holiday Sweater to z tych dwóch zrobiłam, tak? W połączeniu z czerwonymi cekinami. Bardzo ładnie pasuje też koralowy. Można wzmocnić fuksją, też to może ciekawie, bardzo ciekawie wyglądać. Albo tak troszkę stonować i iść taki róż tego typu. Róż 500, 339 albo 64. I to by było na tyle. Myślę, że to są tylko dwie włóczki, słuchajcie, tak? To są dwie włóczki, Paris i Rio, które są naszymi bestsellerami, których można zrobić takie wspaniałe, wielokolorowe dzianiny, tak? Jedna włóczka i 7 innych kolorów na przykład dodacie, tak jak tutaj te czerwienie i czerwienie róże i wychodzi Wam zupełnie coś innego. Jeżeli macie taki fantazyjny i kreatywny umysł jak ja i nie robicie nigdy dwóch takich samych rzeczy, to naprawdę u nas to jest kopalnia różnych połączeń. Jeszcze Wam powiem, słuchajcie, jeszcze Wam powiem, muszę, z czego jest ten sweterek. Już wspomniałam na początku, tak? Wzór, autorka będzie na dole, oznaczę, tak, w opisie i wiecie co, można go zrobić na różne sposoby właśnie. Zaraz Wam pokażę, co ja tutaj dołączyłam.
Spadły moteczki. O, to jest to. Poema. To jest poema. I Paris. Zaraz przyniosę.
Jaki?
Dobra, już tutaj wezmę. Ja go zrobiłam 111. A mamy 111? To jest, ja go zrobiłam z koloru 111, a tu jest to, no to jest 111. 4 motki, słuchajcie, na rozmiar XL, nawet XXL powiedziałabym o moich gabarytach, bo czasami tak jest. I do tych paseczków takich kolorowych, które co 11 rząd robi się po prostu na stronie, jeżeli wypada to na stronie prawej, no to robimy wtedy oczka lewe, a jeżeli wypada na lewej, to robimy oczka prawe. I właśnie wtedy dołączałam drugą niteczkę. To jest Poema kolor 92. Piękne, piękne moteczki, słuchajcie. Piękne. Trochę mi jeszcze zostało, porobię próbki, żeby Wam pokazać, jak to wygląda na przykład Poema tylko pojedynczy, tylko ten kolor na przykład, tak? Albo nie w formie paseczków, tylko w formie no, dzianina z tego, tak? Albo połączę z białym. Zobaczę jeszcze. To wszystko zależy
Od dnia.
Od dnia. <laughs> I humoru. Humor mam zawsze dobry, słuchajcie, ja bym robiła milion połączeń w ciągu jednego dnia, ale nie da się. No to by było na tyle. Dziękuję Wam. Kolejna transmisja będzie w poniedziałek. Mam nadzieję, że wypracujemy sobie tę godzinę. Transmisje wszystkie, słuchajcie, są zapisywane, będą też wrzucane na YouTube'a i będą też na Facebooku. Bądźcie z nami, obserwujcie nas, udostępniajcie, piszcie w komentarzach, czego u nas jeszcze brakuje. Po prostu dawajcie znać, co i jak. Miłego dnia, miłego poniedziałku, miłego całego tygodnia i kreatywnego. Pa, pa. I teraz nie wiem, co przycisnąć, żeby się to zapisało i pojawiło na Instagramie. Na stałe. <laughs> Zaraz zobaczymy. Bo już raz robiłam, słuchajcie, transmisję i wiecie, co się stało? Nie zapisała się. O, to chyba tu. Nie. Pomachaj. Tutaj chyba trzeba kliknąć. Udostępnij. Nie. No widzicie? Trochę techniki człowiek się gubi. No nie wiem, jak to zrobić. <laughs> A gdzie ja mam użyć, słuchajcie, gimbal? Przecież ja w ogóle nie umiem zrobić zwykłej transmisji w ten sposób. A jak mam jeszcze używać jakieś dziwne sprzęty? Kurczę, no nie wiem.
Dobra, po prostu.